Bajeczki do poduszeczki. Bajeczki do poduszeczki.
Historia pewnej róży napisał Piotr Kukuła. Niestety to nasze ostatnie spotkanie z różą i jej wspaniałą przygodą na łące. Pewnie ciekawi jesteście, jak ona się skończyła. Ja też. Gotowi? Co się stało? Gdzie jestem? Mój pokoik, wazonik, okno? I nagle przerażona róża łapie się oboma rączkami za pąk. Gładzi się delikatnie po czerwonych, aksamitnych płatkach i oddycha w końcu z ulgą. Moje płatki są. Och, jak się cieszę! Ale zaraz, zaraz. Jeśli jestem tutaj w wazoniku przy oknie, a moim płatkom nic się nie stało, to znaczy, że to wszystko mi się tylko śniło. Że nigdy nie przeżyłam tej wspaniałej podróży po łące, a historia pewnej róży została tylko wymyślona przeze mnie w moim zaspanym pąku? O, szkoda. To był jednak piękny sen. Dobrze przynajmniej, że srebrniak księżyc mnie nie zdradził. A właściwie to gdzie on się podziewa, ten mój srebrzysty wędrowiec? Tęskniłam się trochę za nim. Wyjrzała za okno i rozejrzała się po niebie. Srebrniak krążył trochę zachmurzony, a jego poświata nieznacznie przygasła. Jest, jest tam! Księżycu, księżycu srebrny, chodź tutaj! Chodź szybciutko, muszę ci coś opowiedzieć! Długo trwało, zanim księżyc podpłynął. Miał minę, jakby połknął cytrynę. Co ci jest? Zaniepokoiła się róża. Prawdę mówiąc, no mówiąc prawdę, no prawdę, no wiesz, jąkał się księżyc jak zwykle, gdy był czymś zdenerwowany i miał coś ważnego do powiedzenia. No powiedz wreszcie, moja ty srebrzysta jąkało, no. Księżyc zebrał się w sobie. Niestety to, co miał do powiedzenia róży, nie było przyjemne. Wiedział jednak, że zawsze lepiej jest odważyć się i powiedzieć prawdę, choćby nie wyglądała dla opowiadającego zbyt wesoło, niż zawzięcie kłamać.
Jestem smutny i zawstydzony, w końcu wydukał z siebie. A to dlaczego? Nie pamiętasz? Spytał Róży. Pamiętam tylko, że miałam sen. W tym śnie byłeś i ty, ale wystąpiłeś chyba w niezbyt miłej roli. Zdradziłeś mnie czy coś takiego, ale to był przecież tylko sen. To nie był sen, Różo. To wszystko przytrafiło się naprawdę. A ja naprawdę cię zdradziłem i teraz nie jestem godny twojego zaufania i przyjaźni. To nie był sen? To znaczy, że ja to wszystko przeżyłam, że mi się to przytrafiło naprawdę, że łąka i pan Słowik? Cudownie! Jaka ja jestem szczęśliwa, księżycu! Róża nie posiadała się z radości. Podskakiwała w wazoniku i klaskała w małe swoje dłonie. Serduszko biło jej mocno. Ty masz powody do szczęścia. Księżyc próbował się uśmiechać. Cieszę się, że przeżyłaś mnóstwo przygód i masz wielu nowych przyjaciół. Ja natomiast straciłem przyjaciela i zaufanie do samego siebie. Już nigdy nie będę szczęśliwy. Dlaczego to zrobiłeś? Zapytała Róża. Z zazdrości. Z zazdrości o ciebie i twoją znajomość z panem Słowikiem. Byłem przerażony, że wyrwiesz się spod mojej kontroli, polubisz życie na łące i nigdy do mnie już nie wrócisz, że już nie będę ci nigdy potrzebny. Wyszeptał całą prawdę księżyc. Niepotrzebny? Głuptas z ciebie! Ktoś przecież musi mi nocą oświetlać moje okienko i ten mój skrawek nieba. A któż jak nie ty robi to najlepiej? Poza tym bez ciebie nigdy nie byłabym na łące. Wybacz mi, Różo, proszę, prosił księżyc. Wszyscy popełniamy błędy. Na łące wybaczanie to jakby podstawa dobrej egzystencji, srebrzysty. Niebiańska wróżka wybaczyła mi nieposłuszeństwo, więc ja teraz wybaczam tobie. Co myślisz, mój ty zazdrośniku? Myślę, że znowu ta uparta wróżka miała rację, wybąkał księżyc. Pamiętam, powiedziała mi, że jak wrócisz, to nie tylko będziesz piękna, ale i mądra, że podróże kształcą. No to co, opowiesz mi teraz o swoich przygodach?
Z największą przyjemnością. Nawet nie masz pojęcia, ile ich przeżyłam. Zobaczyłam kawał fascynującego świata. Poznałam mnóstwo niesamowitych istot. Najciekawsze jednak jest to, że całą tą łąkę, cały ten świat wyobrażałam sobie zupełnie inaczej. Mówię ci, zupełnie inaczej. Inaczej? Zdziwił się z lekka księżyc. Tak, zdecydowanie prościej. Ale wiesz co? Taki jak jest, podoba mi się nawet bardziej. Jest ciekawszy, czasem niezrozumiały, ale zdecydowanie piękny. Rozmarzyła się róża. I wiesz co? Kiedyś jeszcze chciałabym powrócić tam na łąkę. Wiem, że to niemożliwe, ale bardzo, bardzo bym chciała. A to się pewnie da zrobić dla mojej pięknej i mądrej róży, zaczął srebrzysty. Wróżko, wróżko niebiańska, co płyniesz po nieboskłonie. Tym razem księżyc nie zdążył nawet skończyć, a wezwania wróżka wysłuchała i pojawiła się przed nimi. Chyba czekała na to wezwanie. Może nawet podsłuchiwała troszeczkę. Jej muślinowa, błękitna suknia usiana iskierkami gwiazd błyszczała pośród nocy. Uśmiechnęła się czarująco. Panie księżycu drogi, co widzę? Poświata taka, że na końcu galaktyki widać. Żeby tylko jakaś czarownica nie zapragnęła materiału na balową suknię. <laughs> Wybacz, wybacz, żartowałam. Cóż, nie mogę się opanować, ale widzę, że płatki naszej ukochanej róży również wyglądają wyjątkowo atrakcyjnie. Nieprawdaż, srebrzysty? Oj tak, oj tak, wyszeptał księżyc, wpatrzony w swoją ulubienicę jak w obrazek. No to witam nieposłuszną uczennicę i wielkiego zazdrośnika ponownie. W czym mogę wam pomóc? Pani wróżko kochana, zaczęła róża, w imieniu własnym i tego tu srebrniaka zazdrośnika chciałam jak najserdeczniej i jak najgoręcej podziękować jej wróżkowatości za okazaną nam dobroć i łaskawość i zapewnić. Niestety nie dane było róży dokończyć. Wyraźnie wróżka nie przepadała za przydługimi i nudnymi w jej mniemaniu zakończeniami. Wzięła więc tylko różdżkę do ręki Zakręciła czarodziejskim przedmiotem dookoła i wyczarowała. No właśnie. Co wyczarowała tym razem? Jak myślicie? Zostawię was z tą wielką niewiadomą, bo myślę, że wszyscy dobrze wiemy. Przecież zjawiła się po to, aby może ponownie spełnić marzenie Róży. A może wręcz przeciwnie. Kochani, dziękuję Wam za tę wspaniałą przygodę z historią pewnej róży. Cieszę się, że mogłam się nią z Wami podzielić. Pozdrawiam Was i do następnego usłyszenia i zobaczenia.